Serdecznie Państwa witam. Jestem przy ulu numer dwanaście. Tu niegdyś była podawana marka, matka Celka, która była wadliwa i pszczoły ją usunęły. A teraz tu kilka pszczół wychowało sobie swoją mateczkę. Z ula numer trzynaście. Dość fajnej rodzinki. I teraz widzę, że te pszczoły chyba się oblatują. I chcę zobaczyć, hmm, czy ta matka już czerwi, czy nie czerwi. Mogłaby czerwić i nie musiałaby czerwić jeszcze. Dopiero mamy jedenasty lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Coś mi w kurda w gumioku chodzi. W gumofilcu już. I zobaczę, czy ten rzadki syropik jeden do jednego wzięły. Jest jeszcze nie wszystek, ale pomalutku wybiorą i ocenię, co tu słychać w tej rodzinie. Tą rameczkę muszę dać do góry ponad te ramki, żeby to nie szły, szły do gniazda. No teraz będę przeglądał te ramki gniazdowe. Hmm. No ładnie te ramki zakropiły delikatnie. Proszę Państwa, tu tak wygląda, gdyby miały przygotowane, miała przygotowane matka miejsce na składanie jajek. Drodzy Państwo, jest ciemnawo, ale tak wygląda, jakby były jajeczka. Wcześniej, wcześniej słońce grzało niemiłosiernie. Nie było szans tu zaglądnąć.
Proszę Państwa, tu już są larwy podlane na tym ciemnym plastrze. Pięknie, cała strona larw podlanych. Tu też są larwy podlane, proszę popatrzeć. Szok. No jestem w szoku. No i tu trzeba troszkę im cukru dawać, tylko trzeba pojechać do Biedronki, kupić jaką promocję. I co dziwnego, matka zaczęła czerwić na najciemniejszym plastrze. Tu są zapasy jeszcze z zimy. Tak, tu są zapasy zimy. Ach. Jeszcze zobaczymy tu. Więc matka nie zginęła. Została unasieniona. Ten plaster taki niższy włożyłem. Raczej nie ma sobie co nim kołowrota zawracać, tylko usunąć. I tu tą rodzinkę. Na razie nie mam więcej plastrów. Zostawię na czterech plasterkach. Założę zatwór. I to wszystko. Inaczej się tu nie da. A tą ramkę z pokarmem muszę dać. Tą ramkę z pokarmem muszę dać do góry do ususzenia. No w tej chwili nie mogę zakładać tu żadnego zatworu, ponieważ by doszło do takiej sytuacji, że czasem mógłbym sobie mata- mateczkę zostawić za zatworem. No i niestety na takie sprawy trzeba uważać. No i tym sposobem widzę, że pszczoły siedzą po całym ulu. Tym sposobem uzyskam na przyszły rok rodzinkę z matką zapasową. O. Tak, w tej chwili tą ramkę mogę dać z boku, jak Państwo widzą. Może zniesą do gniazda, zobaczymy.
A zamiast tej ramki to coś tu muszę dokoptować innego. No na razie nie mam ramek z jakimiś tam materiałami. Wszystko przetopiłem, starsze ramki. No, przykryć odpowiednio, nakryć. Troszkę cieplejszego można dać maty izolującej. I na to założyć ten, o kurczę, co tu pszczółek natopionych, ten niedopity cukier. Pszczółki wytopione wyciągnąć. Także rzadkiego syropu słaba rodzina to niezbyt ochoczo pobiera. No ale woda też jest potrzebna. Widzę, że z dużym rozmachem podjęły matka czerwienie, wychowywanie młodych. No może coś z tego będzie. Ule nie stoją prosto, trzeba yy, tą, tą wypionować. Wypionowałem. Tak. O, i tą ramkę postawić tu, żeby sobie co w niej jest wzięły. No są bardzo duże upały. Niezbyt fajna sytuacja, drodzy Państwo. I tak wygląda sytuacja, że matki młode zaczęły czerwić. Matka młoda zaczęła czerwić, mimo że ją wychowało tylko kilka pszczół. To jest matka pełnowartościowa, skoro tak szybko podjęła, podjęła czerwienie przed dwoma tygodniami. Serdecznie się z Państwem żegnam.